No dobra, siemanko widzowie. O nie, będzie krótki film. 4 minuty mi maksymalnie pozwala.
Czemu?
Nie wiem, taka pamięć jest gówniana w tym telefonie. Widzowie, ogólnie to wysyłajcie mi donaty tylko na to, na nowy telefon dla mnie, abym mógł dla was nagrywać nowsze odcinki, bo wiecie. Ten telefon to jest złom. Wiecie, no złom, po prostu złom. Złoma mi kupili. Niby Samsung, Huawei jest lepszy, widzowie yellow. Zbieram na Huawei'a, sprzedaję. Ten telefon to ja chyba sprzedam. Ten telefon to ja sprzedam.
I dziś gramy w Minecraft, a tak w ogóle to się nie przywitałem. Siema.
No siema, siema. Widzowie, jeśli się uda i będę miał lepszą pamięć w tym głupim telefonie, to nagrywam Cupheada i tyle. No dobra, no okej. Dzisiaj wiesz co robimy? Sramy.
Mam jedno żelastwo.
Kurde, w pobliżu są te. W pobliżu są mamuny. Wywalać stąd. Wywalać stąd wy.
Widzę, że wyrosło nam drzewo przed domem.
Zgadnij, kto je zasadzi. Dawaj to i mi to jedno, że... Ty zdychaj! Zdychaj tam. Zdychaj tam.
No weź otwieraj te drzwi.
Nie otwieram. Nie otwieram nieznajomym.
Au, au. A wiesz, że ja tu się odrodzę?
No i? Następnym razem postawię to łóżko milion kratek od spawna. Taki prank na tobie zrobimy. Dobra. Kładź się srać.
No.
Ja cię... No pogoń, pogoń tych komorników. Pogoń komorników.
<laughs>
Wy...
Komornicy.
Paszą won, matą won.
<laughs> No, komornicy. Chcecie trochę... Pieczona baranina! Pieczona. Muszę sobie zjeść baraninkę.
Nie! Nie, bo to nie zadziała. Na Bedrocku HP od jedzenia nie działa. To będzie najkrótszy film, jeden z krótszych filmów w historii tego kanału, więc błagam, niech ktoś mnie wesprze. Ktoś trochę pieniędzy mi da.
Tu jest mob.
Ej.
O, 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 o. Jedno serce. Do widzenia. Ślepa gienia.
Ej.
Jezu, jeszcze Creeper walnął.
Ej, poczekaj, muszę zobaczyć, czy w nasz dom walnął.
Nie walnął w nasz dom.
Co jest? Ej, nasz dom jest niezniszczalny.
No ej, nie masz psychy rzucić żelaza.
Bo ty mi to zabierzesz.
Nie zabiorę ci, nie zabiorę.
To i żelazo. Rzuciłem. <laughs>
No dawaj to żelazo, albo włączam kipa i cię zabijam. Nie?
No ale czemu mam ci to oddać?
Ja jestem założycielem akurat tego kanału. Ja tu rządzę, ja tu decyduję.
No ale przecież nie możesz mi zabrać mojej rzeczy.
No dobra, no to wypierdalaj.
Dobra, masz.
Nie. Wierzę w to. No dawaj to żelazo. Chyba
Dałem. No i ja sobie sam zwróciłem, proszę. Proszę i nic teraz nie będę miał.
Dawaj. Dzięki! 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 Udało mi się wykorzystać ciebie! Dawaj, zabij tego kieleta!
Ale ja nic nie mam, ja mam tylko łapę.
No to sobie zrób kamień! Zrób sobie kamienia! I teraz mam żelazny miecz! A ty nie! Pipcia! Kripcia! Pipcia! Sorry widzowie za takie darcie mordy, ale już będziemy kończyli ten film. Nara. No tak serio, nara. Nara!